Nie chcę polić. Jak ktoś śmierdzi, to wiecie, sam tego nie czuje i to jest kłopot, bo mu tego nikt nie powie, żeby nie urazić. Józef wymyślił taki bankomat, znaczy bankomat, taki alkomat, że dmuchos i jest poziom alkoholu we krwi i poziom smrodu w paszczy ustnej. A jest to jest smród z innej dziury, ale nie, nie z tej, co już sobie myślicie, tylko mi chodziło o ten smród, co jest z tej rury wydechowej. I taki smród jest najgorszy. Zaraz wam opowiem i no se odpolę. No wielkie pretensje dziennikarze mają, bo se kupiła komisja do walki z pedofilią samochody luksusowe ze takie limuzyny czy coś. A co se mieli? Autobusy kupić se mieli? Jak jest komisja do spraw ścigania pedofilii, to, je, to jest do ścigania pedofilii. A co jak samochodem będzie uciekał pedofil? To co na piechotę mają ścigać czy P K S-em, czy rowerem, czy co? Zwłaszcza, że te miejsca, to te pedofile są, to są oznakowane, są przy drodze, są znaki. I wtedy jakby taki się pedofil napatoczył, to jak nimo z kierowcy, to wysiadł i nie wie za kim gonić, czy, czy za pedofilem lecieć, czy za dzieckiem. A jak mo z kierowcę, to wiadomo, kierowca wtedy leci za dzieckiem, leci, a ty za pedofilem lecisz. I potem dziecko to można do bagażnika w takiej limuzynie schować, no bo e, dziecko jest mniejsze, nie? I wtedy pedofila można posadzić wreszcie. Albo go z przodu można posadzić, albo z tyłu posadzić. Bo to nie wiadomo, czy on lubi z tyłu, czy lubi bardziej tak klasycznie, czy, czy woli z przodu, no. A następne pretensje, że wicedyrektorka ma limuzynę, ale że jest mieszkanie w centrum Warszawy i kupili. A co wy sobie myślicie, że, że pedofile to tylko są na obrzeżach Warszawy? Centrum dopiero, to, to, tam się roi dopiero od pedofilów. To ja wam powiem, słuchajcie, jak ja do Warszawy nie rozjadę i wiem, że mam na centralnym wysiąść, to słuchajcie, jak mam buty za niskie obcasy i tak wyglądam na jeszcze niższego niż jest, to ze strachu jak chodzę, to normalnie reklamówkę mam tak z tyłu dla bezpieczeństwa, bo jakby jaki pedofil mnie napadł, no to przynajmniej jakieś z tej reklamówki jakieś zabezpieczenie jest, że przynajmniej w ciążę nie zajdę. No. Opłaca się opłacić mieszkanie w centrum do walki z pedofilią i opłaca się limuzynę opłacić do walki z pedofilią centrum. Żeby do walki z pedofilią było, żeby nie trzeba było z reklamówką przy dupie chodzić w Warszawie w centrum. Cieszcie się dziennikarze, że oni nie chcieli ścigać tej pedofilii na Dominikanie. Bo na Dominikanie też jest pedofilia, ale na Dominikanie to by jeszcze oni musieli samolot kupić.
Hey, Elvis is alive.
I to nie tylko tak jest, że w Polsce trzeba do pracy dojechać comsi, to wszędzie trzeba do, comsi dojechać. Ja jak pamiętam we Francji, jak robił za młodego kiedyś tam na budowie robił, jak jestem młody był, kurde, z takim Arabem my andui kładli, takie szpachlowanie my robili. Nas robili my, ja byłem podwykonawcą tego Araba, nie? <laughs> Bo my dra drabiny my nie mieli, dlatego ja byłem podwykonawcą.
Znaczy Arab siedział mi na baranach i był wykonawcą, a ja pod nim byłem podwykonawcą. No i Arab robił te szpachle, a ja ze mną stoł. Także fajna robota, bo se można było zakurzyć, tylko mi Arab się wkurwił, bo on nie polił, mu dym szedł do góry. Ale powiem wam, jak nos wypłacał boss, to zawsze nam dawał dniówkę, bo płacą, a potem jeszcze dokładał mocie tu na taksówkę, żebyście się metrem nie musieli tłuc. Dlatego my się, my się tłukli no taksówkami po tym Paryżu, a kiedyś to my się tak stłukli w tej taksówce, że Arab bez dwóch zębów wyszedł, a ja bez paznokcia. No ale to stare czasy, odrósł mi paznokieć. Nie wiem, jak tam u Araba z zębami, ale u mnie dobrze, no. Tłumaczenie dziennikarzom, że tak ma być, to jest walka z wiatrakami. Dlatego u nas powinno powstać komisja do spraw walki z wiatrakami. Kurwa jasno. Tak jest. Powinna być taka komisja, żeby było taniej, to oni powinni mieszkać w jednym miejscu, żeby mogli sobie jednym autokarem na to lotnisko dojechać. No bo na lotnisko, bo wiadomo, że wiatraki są w Holandii, no to, to jakoś i tam muszą dolecieć. Chyba że ma być całkiem tanio, to wtedy, to wtedy wystarczy zatrudnić do walki z wiatrakami lobby węglowe. No, oni walczą z wiatrakami bezpłatnie, a płatny jest ino smród z komina. No to jadą. Na razie, trzymajcie się, musicie mi wpłacić na Patronite. Jezu, baba mnie zabije, bo to był sznurek do bielizny.